Witam, drodzy słuchacze. Mówi Andre Brankow, a ty jesteś na kanale Almes Afins. Dziś przychodzę do was z historią, która poruszy wasze serca. Przygotuj się na zachwycenie. Ogień na kuchence powoli zgasł, a Tatiana z głębokim westchnieniem opadła na kuchenne krzesło. Kolejna wizyta u lekarza, kolejna zawiedziona nadzieja. Trzy lata niekończących się zabiegów, badań, leków, zastrzyków, trzech prób zapłodnienia in vitro i nic. Lekarz, posługując się swoim technicznym żargonem na temat szczególności fizjologicznych i czynników indywidualnych, potwierdził tylko to, co już wiedziała. Szanse na posiadanie dziecka z Romanem były prawie zerowe. Poznali się osiem lat temu na imprezie firmowej. Jest projektantką pełną marzeń. On, obiecujący dyrektor do spraw sprzedaży. Sześć miesięcy później byli małżeństwem. Siedem lat wspólnego życia, z czego pięć na tych pięćdziesięciu metrach kwadratowych, które Tatiana przekształciła w przytulny dom z wyjątkiem małego pokoju, o którym zawsze marzyła, aby pomalować go na niebiesko lub różowo. Teściowa Doune Ines nigdy nie kryła pogardy. To bardzo proste dla mojego syna, skomentował na tyle głośno, że synowa go usłyszała. Kiedy stało się jasne, że dzieci nie przyjdą, pogarda zamieniła się w lód. Po co się z tobą ożenił, co? Pytał za każdym razem, gdy pojawiał się w niedzielę, z tym fałszywym uśmiechem. Co jest dobrego w kobiecie, która nie rodzi dzieci? Roman w tych chwilach znikał na balkonie z papierosem, woląc się nie wtrącać. Gwizd czajnika przywrócił ją do rzeczywistości. Tatiana wstała, żeby zaparzyć kawę rozpuszczalną, gdy usłyszała przekręcany klucz w zamku. Dziwne, Roman miał wrócić dopiero za dwie godziny. Drzwi nagle się otworzyły i był tam on, a za nim trójka dzieci, dwóch chłopców, jeden ośmioletni, drugi sześcioletni i czteroletnia dziewczynka. Wszyscy wyglądali na zagubionych i przestraszonych. Za nimi Doune Ines niosła dwie ogromne walizki z uśmiechem zwycięstwa na twarzy. Co się dzieje? Tylko tyle Tatiana mogła powiedzieć. Roman rzucił klucze na stolik przy wejściu i spojrzał na nią spojrzeniem, jakiego nigdy u niego nie widziała, mieszaniną pogardy i wyższości. To dzieci mojego kuzyna Olega, oznajmił sucho. Pamiętasz, jak mówiłem o jego trudnościach? Tak jest. Stracił prawo do opieki, jego żona zniknęła, a teraz nie może się nimi opiekować. Tatiana poczuła ucisk w żołądku. I tu będą mieszkać, i dodał Roman, jakby to była najbardziej naturalna rzecz na świecie. Będziesz się opiekować, tworzyć, bo twoje własne się nie urodzi. Zamarła z niedowierzania. Za mężem teściowa z triumfalnym spojrzeniem pakowała walizki. Wszystko, czego potrzebują, już rozdzieliłam, powiedziała Doune Ines, wchodząc do pokoju, jakby była właścicielką domu. Zawsze chciałaś mieć dzieci, Tatiana. Teraz tak jest. Cieszyć się. Dzieci, skulone przy wejściu, tuliły się do siebie, obserwując wszystko szeroko otwartymi oczami.
Roman, nie możemy po prostu, próbowała Tatiana, ale przerwano jej. Możemy i zrobimy to. Oni są moją rodziną, moją krwią. W przeciwieństwie do ciebie, nie odwracam się od siebie. Musieliśmy o tym porozmawiać. Nalegała, starając się zachować spokój, choć w środku wszystko się gotowało. Nie ma o czym dyskutować. A może jesteś temu przeciwny? Rzucił wyzwanie Romanowi. Czy ty w ogóle chcesz mieć dzieci? Czy te wszystkie wizyty u lekarza były tylko teatrem? Słowa zapiekły jak nóż. Tatiana poczuła ucisk w gardle. Idę do pracy, oznajmił obojętnie. Moja mama ci dzisiaj pomoże. Kiedy wrócę, chcę, żeby wszystko było w porządku. Oczywiście, mój synu, zagruchała Douna Ines. Oboje sobie z tym poradzimy, prawda, kochanie? Tatiana spojrzała na dzieci, takie kruche, takie zagubione. Coś w niej poruszyło się. Nie byli temu winni. Jak się nazywacie? Zapytał, kucając do ich poziomu. Jestem Cyryl, i odpowiedział najstarszy. To jest Glejb, a to jest Sonia. Jesteś głodny. Próbował się uśmiechnąć, choć jego świat się walił. Maluchy nieśmiało pokiwały głowami. W takim razie zjedzmy coś. Robiąc kanapki i podając herbatę, Tatiana zadzwoniła do swojej najlepszej przyjaciółki Alicji, wychodząc na balkon, żeby spokojnie porozmawiać. Możesz tu przyjść. Teraz? Zapytała zdesperowana. Pół godziny później Elis była już przy drzwiach. Podczas gdy Douna Ines opiekowała się dziećmi, oboje zamknęli się w kuchni. Czy jesteś szalony? Powiedziała Alicja. Po prostu wrzucają do twojego domu trójkę dzieci, a ty się na to zgadzasz. Wiem, westchnęła Tatiana. Ale spójrz na nich. To nie ich wina. Jesteś wykorzystywany, Tanincha. Twój mąż i ta potworna teściowa chcą po prostu. Wiem, powtórzyła stanowczo. Ale mam plan. Kiedy Elis wyszła, Tatiana wróciła do salonu. Douna Ines już układała pościel na sofie. Tutaj śpią chłopcy, a Sonia może zostać w pojedynczym łóżku, rozkazał. Aha, i ja też zostanę, żeby pomóc ci się do tego przyzwyczaić. Nie ma potrzeby, wtrąciła Tatiana ze stanowczością, która zaskoczyła nawet ją samą. Odwróciliśmy się. Ale ty nic nie rozumiesz o dzieciach. Zaprotestowała teściowa. Szybko się uczę, uśmiechnął się bez zająknięcia. Dziękuję za pomoc, ale od tej chwili zajmę się sobą.
Po napiętej dyskusji pani Ines ostatecznie wyszła. Sama z dziećmi Tatiana postanowiła lepiej je poznać. Opowiedzcie nam trochę o sobie, zapytał, podając herbatę i ciasteczka. Stopniowo zaczęli się rozluźniać. Kyryl uwielbiał rysować i układać puzzle. Gleb był zafascynowany dinozaurami. Sonia, najmłodsza, żyła w świecie baśni i lalek. Opowiadali, że ojciec zaczął pić po odejściu matki do czasu, gdy opieka społeczna umieściła ich w schronisku. Stamtąd tego dnia odebrał ich wujek Roma. Więc jesteś naszą nową mamą? Zapytała nagle Sonia, przez co serce Tatiany stanęło. Ja zaopiekuję się tobą, dopóki nie znajdziemy rozwiązania, odpowiedziała ostrożnie. Wieczorem, po kąpieli, przebraniu dzieci i położeniu ich do łóżka, Tatiana opowiedziała Soni historię o trzech małych świnkach, tak jak robiła to jej babcia, gdy była mała. Kiedy maluchy zasnęły, wyjęła notes i wykonała kilka telefonów. Kiedy Roman przyjechał około dziesiątej, lekko pijany, ona już dokładnie wiedziała, co ma robić. Więc zarządzałeś gangiem? Zadrwił. Śpią, odpowiedziała spokojnie Tatiana. Musimy porozmawiać. O czym? Wzruszył ramionami. Wszystko zostało rozwiązane. Dzieci potrzebują domu. Potrzebujesz dzieci. Każdy wygrywa. Oprócz ciebie, oczywiście. Nie chcesz tych dzieci, powiedziała cicho, ale stanowczo. Podoba ci się. Zmarszczył brwi. Przyprowadziłeś ich tutaj nie z miłości do swoich siostrzeńców, ale żeby mnie ukarać. Roman unikał jego wzroku. Nonsens mruknął, ale w jego głosie drżała niepewność. Nigdy mi nie wybaczyłeś, że nie mogę mieć dzieci, kontynuowała Tatiana, nie mrugając. Ale wiesz co? Że nie można mieć dzieci. Głos Cyryla drżał, ale jego oczy błyszczały determinacją, która nie pasowała do jego trzynastu lat. Ale spójrz, jak to wszystko się skończyło. Chciał nas wykorzystać przeciwko tobie, ale w końcu zyskaliśmy matkę. Tatiana poczuła gulę w gardle. Słowa jej syna jej syna brzmiały jak prawda, której zaakceptowanie przez nią samej zajęło lata. Wyciągnęła rękę przez stół i Kyryl ujął ją bez wahania, jego palce, teraz większe niż Gleba, ściskały ją ze spokojną siłą. Myślał, że mnie karze, mówił dalej, patrząc na każdego z nich. Cyryl, ze swoim poważnym, nastoletnim spojrzeniem, Gleb, który już się uśmiechał z kawałkiem chleba w ustach, Sonia wymachująca łyżką, jakby dyrygowała wyimaginowaną orkiestrą, i Maria, mały cud, śpiąca na kolanach Michaiła. Ale to on przegrał. Straciłeś szansę, aby naprawdę nas poznać. Widząc, jak Kirył rysuje te niesamowite obrazy, Gleb wygrywający olimpiadę matematyczną, Sonia śpiewająca w szkolnym chórze, jakby świat był jej sceną, głos mu zamarł na sekundę. A Maria, on nawet nie wie, że ona istnieje. On jest głupi, stwierdziła Sonia. Brutalna szczerość dzieci.
Wujek Michał jest o wiele milszy. Uczy mnie, jak budować gigantyczne zamki z piasku. Michał roześmiał się, obejmując ramieniem Tatianę. A poza tym mam całą rodzinę za darmo. Najlepsza oferta w moim życiu. Nie jest za darmo, nie, poprawił Gleb, poważnie. Opiekujemy się mamą. I taty też. I Marię. I nawet kot, który potrafi miauczeć tylko o świcie. Śmiech wypełnił kuchnię, ciepły jak zapach obiadu wciąż parującego na talerzach. Tatiana wyjrzała przez okno, gdzie ostatnie światła zachodzącego słońca malowały ogród w odcieniach złota. Przypomniał sobie tę noc, wiele lat temu, kiedy Roman po raz ostatni wszedł przez te drzwi, niosąc ze sobą jedynie złość i urazę. Myślała wtedy, że jest sama. Ten ciężar, trójka przerażonych dzieci, rozbite małżeństwo, rozbita rodzina byłby nie do uniesienia. Ale teraz, patrząc na scenę przed nią, zrozumiała, nigdy nie była sama. Wiesz, Cyryl powiedział, mocniej ściskając jego dłoń, czasami życie rzuca nam rzeczy, o które nie prosiliśmy. Ludzie, których nie wybraliśmy, ból, na który nie zasługujemy. Ale uśmiechnęła się, a jej oczy zaszły łzami i czasami to właśnie w tych nieplanowanych rzeczach odnajdujemy to, czego potrzebujemy najbardziej. Sonia uderzyła łyżką w stół. Czy to oznacza, że możemy teraz zjeść deser? Więcej śmiechu. Michał podał ciasto, a Tatiana pocałowała Marię w czoło, która obudziła się wraz z hałasem i patrzyła na wszystkich szeroko otwartymi oczami, jakby próbując zapamiętać tamtą chwilę. Twoja rodzina. Nie tego, który dała jej krew lub przypadek, ale tego, którego wybrała w walce, z miłością, z każdą decyzją, która ją tam doprowadziła. A kiedy Cyryl, już z kawałkiem ciasta w dłoni, zapytał cicho, myślisz, że będzie tego kiedykolwiek żałował? Tatiana nie wahała się. Nie wiem. Ale to już nie ma znaczenia. Patrzyła na każdego z nich, a jej serce było tak przepełnione, że aż bolało. Ponieważ już wygraliśmy. Nie możesz mieć własnych dzieci, kontynuował Cyryl ze szczerością, na jaką pozwala tylko absolutne zaufanie. A teraz jesteśmy my. Cztery. Wszystko twoje. Sonia dodała, a w jej oczach błyszczała prawda, której nie trzeba było wyrażać słowami. Nawet jeśli trzy nie wyszły z twojego brzucha. Gule w gardle Tatiany nagle wzrosła, tak silna, że musiała mocno przełknąć, aby łzy nie popłynęły właśnie tam, pomiędzy śmiechem a okruszkami ciasta. Ale Michał, zawsze uważny, ścisnął jego rękę pod stołem, drobny, prawie niedostrzegalny gest, który mówił wszystko. Jestem tutaj. Nie jesteś sam. Uśmiechnęła się i tym razem nie czuła bólu w klatce piersiowej, tylko tak ogromną wdzięczność, że przepełniła ją. Tak szepnął głosem ochrypłym od emocji. Jesteś mój. I to, przerwał, jakby słów było mało, jest największym darem, jaki życie mi dało. Najpiękniejsza niespodzianka, jaką mogłam sobie wyobrazić.